Siema, z tej strony Mk. Słuchajcie, ostatni raz widzicie tutaj te oto naświetlacze LED. Katalogowo mają po 10 W. Mam ich dwie sztuki. A tak wygląda roślinność. Trochę oddalę, żebyście to zobaczyli. Słuchajcie, to jest efekt po kolejnych 2 tygodniach. Zamieszczę Wam zdjęcia, jak wyglądał Heniek po 2 tygodniach od zasadzenia, po kolejnych dwóch, no i teraz, tak? Tak wyglądają rośliny. Tutaj tej kępy mchu na tym kamieniu prawie nie widać. Heniek to zarósł. Prawdopodobnie będę jutro go przycinał. Ale najpierw podłączę nową lampę i pokażę Wam, jak to świeci już z nową lampką. Dobra, kolejną rzeczą, jaką robię, to tak. Wejście od zasilacza, normalny wtyk, plus minus. Oczywiście tutaj jest podłączony woltomierz i kabel mierzący aktualne napięcie, a będzie to napięcie mierzone na końcu tej przetwornicy. Zasilanie jest wpięte bezpośrednio z tej strony, tutaj mamy out, więc będę mierzył tutaj napięcie, jakie mam na wejściu. I to tyle. Po podłączeniu, że tak powiem, tutaj tych kabli, szybko Wam pokażę, o co w tym chodzi. Podłączę tylko zasilanie. Zobaczcie, wyświetlacz zaczyna świecić, tak. I podłączamy przewód. Mam nadzieję, że uda mi się trafić. Czyli ten przewód żółty do przewodu z przetwornicy 12,3. Dobra, tyle mam na wejściu. Ostatnią rzeczą, jaką robimy, tak, to podłączenie tych trzech przełączników pod trzy przewody od mojej lampy. Czwarty to jest oczywiście masa w mojej lampie. I tak jak wiecie, mam jeden przewód od pasma dla roślin i dwa przewody od lamp białych. Po to mi były trzy przełączniki. To wszystko zostanie podłączone pod plus, żeby plus był wywołany w momencie, kiedy ja go potrzebuję, więc będzie to sterowane plusem, nie masą.
I to tyle. Masa powędruje bezpośrednio tutaj do masy i w kolejnym wejściu pokażę Wam już, jak lampa wisi nad akwarium i jak świeci. Dobra, słuchajcie, odpalamy tą lampę. To jest, tak jak Wam mówiłem, mój zasilacz. Na wejściu tutaj jest wtyk. Tak, woltomierz wysterowany bez obciążenia. Znaczy zasilacz ma bez obciążenia 12,3, ale na regulacji po obciążeniu jest tak wysterowany, żeby było niecałe 12 V w układzie. I jak to świeci? Najpierw zielony przycisk, pasmo dla roślin. Ciężko będzie coś zobaczyć. Generalnie pasmo dla roślin wygląda tak. Później główne pasmo dla drugi przycisk, ten to jest główne pasmo dla światła. Ten jest dodatkowe pasmo, no i wspomaganie pasmo dla roślin. Tak to świeci generalnie w całości. Czy doświetla akwarium? No myślę, że tak. Myślę, że jest bardzo dobrze. Słuchajcie, wygląda to tak, że sprawdzałem amperomierzem tą moją lampkę i wyszło, że ma pobór prądu niecałe 2,67, 66, 67, czyli przy tym napięciu zasilania <clears throat> powiedzmy tych 11, 6, 12 to jest jakieś 30-31 W, czyli jest ok. Dzisiaj już jest wieczór, więc te roślinki nie bąbelkują, ale pokażę Wam też z rana, jak to wygląda. Nawet mech potrafi bąbelkować. No i zobaczymy. Trochę mam zamiar podtrzymać tą lampę tutaj na tych LEDach, to akwarium. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, jak się będą zachowywały tutaj rośliny i czy krewetkom to nie będzie przeszkadzało tak silne światło. <clears throat> Mam nadzieję, że nie wystąpią jakieś problemy z glonami, ale gdzieś od tygodnia kompletnie przestałem nawozić, nawet potasem.
Podaję tylko od czasu do czasu karbo, co 2 dni. Nie chcę mieć jeszcze tutaj przyduchy, jeżeli chodzi o krewetki, więc myślę, że nie będzie większych problemów z glonami. No i cóż, to już koniec jakby budowy tej lampy pod względem elektrycznym. Dorobię jej tylko jeszcze nóżki. Chcę mieć nóżki stąd po prostu takie opierane na rantach i to tyle. Co do podłączeń jakby w puszce i tak dalej, no to już tego nie będę Wam pokazywał i tłumaczył. No generalnie wszyscy wiedzą, jak podłączyć plus do plusa, minus do minusa i jeżeli chcą, to sobie podzielą to na właśnie 3 osobne włączniki. Ja już jakby o tym mówił nie będę. To jest ostatni film z tej serii, jak budować tą lampę. O tych nóżkach też nie będę już raczej robił filmu, chyba że kiedyś przy okazji wspomnę na którymś tam z filmie z serii update'ów, co się dzieje tutaj u mnie w krewetkarium i to tyle. A tak to wygląda w trakcie bąbelkowania. Słuchajcie. No widać, widać, tak? Jak bąbelkują moje roślinki pod tą lampą. Nigdy wcześniej nie miałem bąbelkowania, więc nie wiem. Ale pokażę Wam też mech. Słuchajcie, nawet na mchu widać takie bąbelki powietrza. O. I jak się przyjrzycie, to można to zobaczyć. Słuchajcie, nie wiem, czy to dlatego, że ten tlen wytwarzany przez rośliny z dołu się na tym mchu osadza i robią się takie bąbelki powietrza, czy to po prostu aż mech bąbelkuje. No masakra to wygląda. Jeszcze jest dość wczesna pora, film nagrywam dość jeszcze wcześnie, więc po południu będzie to jeszcze bardziej widoczne. Dziś koło 12:01. Ale już widać, co się dzieje, jak sprawuje się ta lampka, jak to wygląda. Więc ja jestem mega zadowolony. Jeżeli chodzi o LEDy to i tą lampę, to naprawdę uważam, że jest to najlepsza lampa, jaką miałem do tej pory. Uważam, że nawet jest to lepsze oświetlenie niż te piątki, które generalnie kupiłem dedykowane dla roślin, do mojego tego dużego roślinnego baniaka. Więc no mam nadzieję, że Będzie tutaj fajnie się działo. Ostatni rzut na mech i na tego Henka i tyle.